Hejka kochani, witajcie serdecznie 31 grudnia. Dzisiaj, jutro mamy nowy rok, dzisiaj jest Sylwester. Ja to na zakupach właśnie byłam przed chwilką, troszeczkę pokupywałam tych zakupów. Pokażę, no to nie jest tutaj takie paprykę, bo ja tak myślałam właśnie, żeby tu mam jeszcze, o, tu mam mielone. Mielone właśnie z papryką, mielone właśnie będę faszerowała tą paprykę. Tu pączki kupiłam, super cena jest za 6 pączków euro, euro 50 czy euro 70, gdzie normalnie jeden pączek tyle kosztuje, więc tego super. Tutaj kupiłam takiego szampana. To jest Freixenet. Nie wiem, napiszcie mi, kto z was pił i czy dobre to wino musujące, no bo szampan byłby drogi. No, tutaj kupiłam takie chińskie te tutaj. Uwielbiam je z warzywami, z mięsem nie za bardzo, a z warzywami są bardzo dobre. Oczywiście chipsy. Tutaj kupiłam takie orzeszki na słono, paluszki tam są. Chlebek musiałam kupić. No, tutaj kupiłam tą sałatę, bo chciałabym sałatkę gyros zrobić. Tutaj mam akurat kawałek taki, nie wiem, tak myślałam do tego, do żurka jutro. Tu winogrony, Natusia uwielbia takie mleczko, pomidorki, tutaj mandarynki, czosnek, bo właśnie jeszcze cebulę mam, bo bym chciała właśnie do tego farszu z tym mielonym. Tam jest ketchup. Tutaj mam z tego Ariela, bo mi się już skończył. Ogórka. Tu są te wafelki takie. Bardzo dobre są, fajne takie. Tu mam fantę, pieczarki do tego farszu bym chciała właśnie do tego dać ogórki, majonez, kukurydza. Aha, i jeszcze właśnie kupiłam, to muszę teraz schować, taką roladę wiśniową. To jest lodowe takie ciasto. Uwielbiam lodowe ciasto, bo no dobre są. I jeszcze dla Natusi kupiłam. Zaraz pokażę. Ła, tu mam trochę w zamrażalce. Taką tą princeskę Elzę, ale ja nie wiem, czy ona dzisiaj będzie zjedzona, ale kupiłam, bo Natunia chciała. Jak nie dzisiaj, to jutro może się zje. No. I z zakupków, a ja to może schowam to ciasto od razu. Ła. Ja to bym ciasto od razu schowała tutaj, żeby się nie ma...
No, zakupy porobione. Teraz będę szykowała właśnie tą paprykę, będę faszerowała tym mielonym. Zrobię sałatkę gyrosową. Ciasto będzie. No, a jeszcze tutaj ten na Sylwestra tak sobie tutaj takie srebrne niteczki świecące ma. Ona była w promocji z 27 euro na 20 euro. Do tego sobie ubiorę taką spódniczkę zwykłą. To była właśnie z New Yorkera za 7 euro, 6,99, rajstopki. I tutaj ten stanik. Uwielbiam, powiem wam, mam ten stanik biały, taki biały kremowy i ten czarny. Uwielbiam go, naprawdę, jak będę w Polsce, jak on jeszcze będzie, ten stanik, to ja go sobie jeszcze kupię, bo naprawdę super wygląda i bardzo, bardzo dużo kobiet zachwala ten stanik. Zapomniałam, z jakiej to jest firmy, nawet nie mam, ale bardzo dużo osób zachwala. Ja go ledwie co ubrałam, od razu mi ten przypasował. I jeszcze jeden mam taki. No i Natusi, to jeszcze dla Natuni, ale jeszcze Natusia zobaczy, czy jej będzie tego. Tu Natusi rajstopeczki białe i taką, tu galotę, to nie będę tak pokazywać galotków, i taką sukieneczkę. No. <laughs> A to inne, to jak wygląda?
Pokażę wam.
No.
Czekajcie, to.
Pokaż. Okulary. <laughs> A mamuśka? No, a tutaj takie kupiliśmy sobie do zabawy.
O, zobaczcie.
A mama? Jak? No, to masz to. A mamuśka? Jakby wyglądała w okularach? Jezu. Uuu. A co jeszcze? Tutaj jest buźka. Zobaczę buźkę. Ale mam duże buzie.
Zobaczcie.
I tu jeszcze takie oczy. O, kurde. Tylko to powinno być tu niżej. O, tak. Mam wąsy. I czepek.
Zobaczcie.
<laughs> Super.
Bo jestem tutaj. Jestem tata.
I co?
Wow.
A to tu już jest drinek.
Tupi, tupi, tumba, tupi, tupi, tumba.
No, sałatka już jest zrobiona gyrosowa. Nie jest to tak poukładane idealnie, ale będzie pyszna. Tutaj mam trochę mięska, już mi się mączy. Zaraz jeszcze rybkę wyciągnę i tą paprykę będę faszerować.
No, a ja już tutaj ubrana. Spódniczki jednak nie ubierałam, muszę jednak dużo schudnąć. Czuję się jakoś w spódniczce troszeczkę za gruba.
Cześć.
Taka tam. Tu moja kropeczka.
Zobaczcie.
No, tutaj trochę rzeczy. Bałagan masz narobiony na tym łóżku.
A ja mam klajda szara.
No, tu sobie musisz powiesić. Moja kropeczka już ubrana w sukieneczkę. <laughs> Tutaj Natasi wszystkie lale. No, mamuśka to tak, ale... No niestety dieta musi być od nowego roku. Muszę troszeczkę trzeba schudnąć.
No.
Niestety. Dobra, ja już tego później się jeszcze umaluję.
I
Ale to tak
dzisiaj jest Sylwester.
przed Sylwestrem się umaluję, bo mnie teraz, jak ja się teraz pomaluję, to mnie będą później oczy tak boleć, dlatego ja sobie poczekam. A ja sobie poczekam i później tego, ja wtedy my się pożegnamy z kropeczką.
Pa.
Ja wam życzę szczęśliwego nowego roku, żeby nowy rok był 100 razy lepszy niż ten, bezstresowy, żeby wszyscy zdrowi byli. No i jeszcze raz szczęśliwego nowego roku! Pa, pa!
Pa, pa.
Pa, Natuś!
Pa, pa.
Dobra, Nacia zajęta, pa!
Pa, pa. Pa, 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 pa.
Ale rzucają trochę. Nie jest tak źle. Tutaj są jeszcze. Wow. Trochę jest tego. Zobaczcie, jak to tu mają. Dobra, to na jedziemy.